Wielu z nas uwielbia jeść owoce i warzywa bez względu na porę roku. Uwielbiamy banany, brzoskwinie, jabłka i świeże ziemniaki. Często traktujemy je jako zdrową alternatywę dla różnego rodzaju fast foodów i innego pożywienia, które pełne jest polepszaczy smaków i substancji konserwujących. Nie zdajemy sobie sprawy jednak z tego, że te z pozoru zdrowe warzywa i owoce również mogą posiadać w swoim składzie mnóstwo chemii. Jeśli chcesz być osobą, która stara się być świadoma w zakresie tego, jak dieta i nasz styl życia wpływa na nas, to powinieneś wiedzieć, jak szkodliwe są pestycydy zawarte w owocach i warzywach. Wbrew pozorom i pomimo wielu przepisów zakazujących korzystania z niektórych substancji chemicznych przez producentów, wciąż jest ich mnóstwo w pożywieniu. Czy w ogóle zdajesz sobie sprawę z tego na co dzień? Weźmy dla przykładu jabłka. Ponad dziewięćdziesiąt procent jabłek, które znaleźć można w supermarketach, wykazują pozytywny wynik na obecność co najmniej jednego pestycydu. Inne owoce i warzywa, jak borówki, brzoskwinie i warzywa liściaste typu sałata, o wiele wyprzedzają jabłka pod względem ilości chemii zawartej w składzie. Możesz teraz pomyśleć, że owoce i warzywa należy traktować na równi z różnymi gotowymi produktami, jednak mimo dużej zawartości pestycydów nadal są zdrowsze. Jeśli masz taką możliwość, to możesz postarać się, aby jak najwięcej owoców i warzyw, które kupujesz, pochodziło z organicznych upraw. Są one nieco droższe, jednak zdrowie mamy tylko jedno, więc warto w nie zainwestować. Lecz pamiętaj, że nawet jeśli kupisz organiczne produkty, to nie zapominaj ich również umyć, ponieważ podczas transportu mogły być zanieczyszczone przez inne różnego rodzaju związki. Istnieje kilka znaków, po których rozpoznasz, czy owoce lub warzywa są genetycznie modyfikowane lub nie. Po pierwsze, zwróć uwagę na ich kształt. Organiczne produkty nigdy nie będą miały idealnych i takich samych kształtów, rozmiarów i kolorów. Kolejną cechą, na którą należy zwrócić uwagę, jest wielkość określonego produktu. Jeśli jest nienaturalnych gabarytów, to oznacza, że najprawdopodobniej zostały wykorzystane związki powodujące szybki wzrost. Dla przykładu arbuzy, które mają lekko popękane skorupy, w większości przypadków będą pełne chemii. Ich szybki wzrost spowodował, że skorupa nie nadążyła rosnąć wraz ze wzrostem jego wnętrza. Inna cecha świadcząca o genetycznie modyfikowanych produktach to ich smak. Te organiczne będą o wiele smaczniejsze i ich smak będzie intensywny, podczas gdy te drugie będą miały mało intensywny smak i zwykle będą bardziej suche. Najczęściej można zauważyć to po pomarańczach. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu będziesz zwracał baczniejszą uwagę na owoce i warzywa, które kupujesz.